Po każdym innym przegranym meczu każdy z nas w jakiś sposób myśli o nim, myśli, co można było zrobić lepiej. Na pewno każdy z nas chce się w jakiś sposób zrehabilitować za, to, za tą porażkę, którą e, przeżyliśmy, e, bo uważam, że był to mecz minimum do tego, żeby go zremisować, a uważam, że nawet wygrać. E, na chwilę obecną e, mnie interesuje tylko puchar, który jest w środę. E, bardzo liczę na to, że w tym meczu zagram, natomiast to będzie w sobotę, życie pokaże i naprawdę nie wiem. Ja jestem przygotowany przed każdym meczem, że wyjdę i gram i na, na, na tym moje myśli się skupiają. Głównie myślimy o tym, żeby wygrywać każdy mecz i myślę, że najpierw wygramy ten w środę, a później ten w sobotę.
Panie trenerze, przeżył pan już porażkę z Cracovią do końca?
Jeszcze nie. Jeszcze trochę czasu, ale to przede wszystkim analiza, dlaczego i jakie są przyczyny i przede wszystkim już pod kątem meczu Pucharu Polski. Dobrze, że ten mecz jest w środę i w miarę blisko, nie trzeba czekać całego tygodnia, żeby, żeby coś poprawić. Puchar Polski jest w tej chwili też bardzo ważny. Oczywiście wygrać z Odrą to dopiero będziemy się zastanawiać od czwartku. W tej chwili szykujemy się na puchar i chcemy zmontować taką jedenastkę, która będzie realnie mogła grać o zwycięstwo.
Czyli rozumiem, że będą tam zawodnicy, którzy mniej grali w lidze na wiosnę.
No, muszą kiedyś dostać szansę i to jest, myślę, że dobra okazja, żeby się pokazali. Jeżeli się pokażą z dobrej strony, to będą brani pod uwagę na mecz z Odrą Wodzisław.
No właśnie, panie trenerze, nie ma pan już dosyć tej zimy? Ma gdzie trenować?
No mam, ja sam zimy nie lubię osobiście, chociaż się w zimę urodziłem, może dlatego, ale naprawdę warunki są fatalne i no, czekam na to, no bo no żeby poprawić chociażby grę ofensywną, trzeba mieć gdzie. My znowu dzisiaj wyjdziemy na sztuczne i znowu będziemy po prostu robili tak, żeby zawodnicy nie dostali urazów i kontuzji, których, których nie chcemy, żeby to było, bo nie, nie sztuką jest zrobić mocny trening i poskręcać nogi. Aczkolwiek no, mamy odgarnięte boiska, ale jest w tej chwili takie błoto, że nie da się nic zrobić.